Cześć, z tej strony Gold TV, witam was bardzo, bardzo serdecznie na piątym odcinku serii Astroneer. I dzisiaj polecimy na planetę Glacio. To jest jedna z najtrudniejszych planet chyba do przeżycia, bo zagrożenie jest trudne. Najtrudniejszą planetą to jest Atrox. Bardzo trudna planeta. No i tu reszta jest średnia albo łatwa. Ogólnie wiem już, jak zdobyć cynk, bo w następnym odcinku raczej będziemy już zajmować się wzmocnienia naszym odkurzaczem. I wiem, jak zdobyć cynk. Musimy mieć do tego sfaleryt. Sfaleryt można na tej planecie zdobyć. Nie wiem, czy mam tu przy sobie. Chyba nie, ale ja już wszystko tutaj zapakowałem. Jak widzicie, mam ten magazyn, mam silnik. Tylko po prostu sobie wszystko już ustawiłem. Więc lecimy na Glacio, bo musimy zdobyć ostatnią rzecz, czyli kondensator powietrza. Szkło mamy, plastik mamy, tylko żelazo nam jest potrzebne. A właśnie na tej planecie występuje żelazo i też występuje drugi ważny materiał, czyli tytanit. Czy tam chyba jakoś tytanit. Zobaczmy. Tytanit. Tylko chyba z tytanitu... Kurczę, zapomniałem ważnej rzeczy. Dobra. Tylko gdzie tu teraz wylądować, bo nie ma tu żadnego miejsca chyba. Nie, jest tutaj. Ledwo to widać. Ale chciałbym wylądować gdzieś, gdzie jest tak w miarę, gdzie można to rozpoznać. Niestety nie wziąłem ze sobą kwarcu, czyli nadajnika jakby, żeby ten... A niestety na planetę Atro, znaczy nie Atrox, tylko Glacio będziemy dużo przylatywać na tą planetę.
Głównie z jednego powodu, bo potrzebujemy do komory badawczej takie rzeczy, żeby wiecie tam. Chwilkę, tylko muszę sobie zrobić na początek tak mały generator. Od razu natleniacz. O nie, niepotrzebnie to. Mała drukarka, o to mi chodziło, dobra. Średnia platforma. Oczywiście musimy prąd mieć. Dobrze. Musimy mieć więcej bajtów, bo niestety na ten kondensator powietrza jeszcze nas nie stać. Dobrze, teraz to wszystko, tylko musimy zrobić sobie przewody i jeszcze więcej przewodów. I teraz bierzemy sobie, robimy... Jednak dobrze, że zrobiłem ten generator, ponieważ potrzebujemy go do takiego jednego prostego... Zaraz wam powiem, tylko muszę tutaj więcej zdobyć tego organicznego. Weźmy troszkę tutaj, pochodźmy po tej planecie, żeby znaleźć inne rzeczy. Oczywiście tak jak na Desolo będziemy musieli sobie znaleźć te wszystkie materiały pod ziemią. A tu widzę, że energia jest, to nam się przyda. Z tego co widzę, jest tu bardzo mało tych do komory badawczej. A nie, jest jeszcze jedno, ale my potrzebujemy dosyć dużo tego, bo Mogę jeszcze przewód zrobić jeden, ale troszkę taki... Mamy troszkę teraz przesrane, bo będziemy musieli dalej chodzić, żeby to odblokować. Dobrze, tutaj niech się... Możliwe, że gdzieś tutaj, no właśnie, akurat Amon wziąłem, więc zaraz tam wrócimy, tylko żeby tutaj się zrobiło. Dobrze. I mamy to, co teraz trzymam w rączkach, to nie jest 2000 bajtów, bo to wygląda tak samo jak to na Desolo, tylko to się różni tylko tym, że to posiada więcej bajtów, czyli no to posiada po prostu 7000. I naprawdę nie znam lepszego sposobu na zdobywanie bajtów niż po prostu no zbieranie tych kul do komory badawczej właśnie teraz z Glacio. Mówiłem w poprzednich odcinkach, chyba mówiłem, że nie mogę się doczekać, aż polecimy na Glacio. No bo jak widzicie, mamy tutaj bardzo dużo tego i... Ale skoro mam ten Amon, to wezmę go, wykorzystam. Bo specjalnie ten jeden Amon zrobiłem sobie, żeby zdobyć właśnie jakąś kulę. Co to jest? Bo ja tego akurat nie znam, tego materiału. Co to jest? Hematyt! To właśnie nam hematyt jest potrzebny, bo to jest żelazo. To bardzo dobrze. Tylko tytanitu na razie nie potrzebujemy. Ale na pewno będzie takie... Będziemy potrzebować tytanit. Ale na razie żelazo.
Niestety nie możemy wziąć do promu dwie komory, bo mamy niestety za mały prom. Potrzebujemy większy. Duży prom kosztuje chyba, z tego co pamiętam, 5000 bajtów, więc to jest bardzo dużo. Więc niestety będę musiał w tej grze trochę posiedzieć. No, 5000 bajtów. I on po prostu posiada więcej miejsca. Wezmę sobie tak, bo mam plan. Zostawię sobie te tutaj rzeczy. No może zrobię sobie tylko filtr tlenowy. I pójdziemy sobie teraz po ten hematyt i żeby go zdobyć jak najwięcej. Bo hematyt też nam będzie potrzebny w tym laboratorium chemicznym, którym zrobiliśmy ostatnio. To tam też właśnie będzie potrzebny w niektórych rzeczach ten hematyt. Ale w ogóle niedługo kończymy tą serię z Astroneer, bo niestety, ale nam nie zostało za dużo rzeczy, które też pokazałem wam. Znaczy, pokazałem wam już tyle rzeczy i ostatnią rzeczą, która jest nam potrzebna, to ten kondensator powietrza. Tylko tak? Bo zawsze nie wiem, jak to tak. O, i już stać nas na to, ale po tym odcinku na pewno będę już zbierał te bajty na ulepszenie naszego, jak to nazwać, odkurzacza. Bo tak jak mówiłem, wiem już jak zdobyć cynk. Znaczy, ja wiedziałem, bo ja akurat Astroneer przeszedłem dwa razy i znaczy przeszedłem. Po prostu dostałem się do jądra ziemi i robię teraz tak jak robiłem na tych dwóch zapisach, to tak samo robię teraz. I po prostu ten cynk to tak jak mówiłem, chyba ze sfalerytu się robi. Trzeba go przepalić i wtedy mamy właśnie ten.
No to chyba już ruszamy z powrotem, bo nie mamy za bardzo nic, nie mamy do roboty za bardzo, bo... Dobrze, to będziemy wracać. Najwyżej później jeszcze tutaj zobaczę, jakbym coś przegapił. Zwiększ na inną planetę. I jak widzicie, Sylwa jest dosyć daleko od Glacio. Silnik oczywiście musiał się popsuć. Gdzie jest nasz dom? Dobra, to zrobimy sobie już ten kondensator powietrza. A, i nie dokończyłem. Chwilkę, tylko sobie włożę. Po ulepszeniu naszego odkurzacza będziemy już dostawać się do jądra Ziemi, czyli tak jak mówiłem w pierwszych odcinkach, to jest moim głównym celem, a w poprzednim odcinku tam w takim dziwnym urządzeniu podpinaliśmy generatory, żeby to wzmocnić, czy jak to można inaczej nazwać. Dobrze. Kondensator powietrza jest odblokowany. Żelazo, szkło, szkło i plastik. Muszę zrobić jeszcze podkładkę, znaczy dużą platformę. Nie wiem, czy nie dać tutaj po prostu. Bo tutaj chciałbym postawić jeszcze... Chociaż nie, raczej nie będę potrzebował. Tak samo nie potrzebuję w sumie tego dużego promu. Ja chyba będę ogólnie robił sezon drugi, gdzie bardziej pokażę wam, jak to powinno być rozbudowane, albo nie zrobię, nie wiem. To zależy, czy będę chciał nadal nagrywać tą grę, bo troszkę jest czekania, a GTA 4 niestety też nam się kończy, ale spokojnie, bo są jeszcze dodatki, więc... A później będziemy GTA 5 grać.
Stoper mi pokazuje, że jeszcze mamy troszkę czasu. Co możemy zrobić zatem? No jedynie czekam, aż to po prostu się tutaj zrobi i wtedy wezmę to położę, bo kurczę, to troszkę jeszcze te 200 bajtów, wiecie co? Te 200 bajtów to nie jest aż tak dużo, ale i wezmę po prostu sobie to włożę, bo będzie mi się szybciej robiło. Jak widzicie, ponad 7000 bajtów. Naprawdę to jest dużo. To sobie włożę tutaj do rzeczy, które są mi niepotrzebne. I co? Będę zbierał na właśnie na mod wzmocnienia, mod szeroki i świder mod pierwszy, bo diament na świder mod trzeci to, uwierzcie mi, nie jest łatwo. Pokażę wam tylko, jakby ktoś chciał na to się skusić. Diament. Potrzebujemy grafen, grafen. Grafen się robi z grafitu i hydrazyny. Hydrazynę robimy z wodoru i dwóch amonów. Wodór musimy właśnie z tego kondensatora powietrza zrobić. Coś mało mam chyba tej żywicy, bo wiem, że troszkę mam tu bałagan, bo wszędzie te rzeczy tu się jakby rozwaliły troszkę, za dużo ich mam. Ale chyba z tego kondensatora powietrza nie będę korzystał, bo to jest kondensator powietrza nie jest taki już potrzebny, ale jeśli niektóre osoby chcą tą grę, powiedzmy chcą auto zrobić sobie jakieś, Albo, no, powiedzieć szczerze, auto nie jest aż takie dobre, jeśli chodzi o podróż do wnętrza Ziemi, chociaż na początku myślałem, że to jest naprawdę najlepsza metoda, ale no nie wiem, mogę auto stworzyć, ale to wtedy tą serię będę musiał przedłużać i jeszcze będę musiał tyle bajtów zebrać nie tylko na auto, ale też na energię do auta, bo niestety, ale albo RTG, które 13 tysięcy bajtów potrzebne jest, albo po prostu, jakby ktoś nie wiedział, RTG to jest rzecz oczywiście związana z prądem, która nam daje, która się nie kończy, która cały czas daje nam prąd i nie kończy się. To jest taka niekończąca się bateria, tylko gdzie ja to... To było chyba w drugim. Tu gdzie... O, dobra. RTG 12 500, ale ja chyba na średnią baterię bym się skusił. Ale nie wiem. Szczerze wolałbym bez, bo później będę martwił się, jak tym autem wrócić, a autem chyba i tak się nie wróci. Auto jest w sumie, można powiedzieć, potrzebne, jeśli ktoś chce sobie, nie wiem, szybciej. I tak tam będziemy się dostawać bardzo długo, więc teraz Astroneer nie mam co nadrabiać odcinków. Kurczę, tylko martwi mnie, gdzie ten sfaleryt teraz jest, bo nie mogę go znaleźć, a zaraz mi się powietrze skończy. No to super, chyba będę miał pierwszy zgon. Świetnie, a nie, dobra. Już myślałem. Bo naprawdę nie lubię w takim chodzić tutaj, bo później nie mogę się odnaleźć. Ale tu jest bardzo, ale to bardzo dużo laterytu. Nigdy mi się w kopalni nie trafiało tyle laterytu. A za to sfalerytu nie ma tu w ogóle. Nie mogę znaleźć ani jednego miejsca, gdzie jest sfaleryt jakiś, a już powoli będę musiał odcinek kończyć.
A wezmę w razie W sobie właśnie ten żywicę, jakbym gdzieś utknął albo bym się zgubił. Bo widzę, że tutaj dalej nie ma za dużo tej żywicy, na przykład tutaj. O! Jest w końcu. Sfaleryt. Nie wiem, czy po prostu w tej wersji jakoś dziwnie zrobili tego Astroneera troszkę, bo w ogóle się prawie nie da tego sfalerytu zdobyć. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Czy ja mam pecha, czy po prostu... Dobra. 3 nam starczą. Dobra, teraz tylko żeby powrócić. Dobra. I będziemy już powoli kończyć odcinek, a ja też będę zapraszał na odcinek z GTA 4, bo tam mamy dużo do roboty. I ten 26 odcinek to był według mnie spoko odcinkiem. W GTA 4 mamy jeszcze troszkę roboty, chyba tam jeszcze tego zleceniodawcę muszę zrobić, ale to tam powiem. Tylko teraz, żeby się dostać na górę. Kurczę, w sumie to taki jeden odcinek mi został. W drugim sezonie, jak będę nagrywał oczywiście, to wam pokażę to auto. Chyba że zrobię jakiś bonusowy odcinek i będziecie pisać w komentarzach, żebym pokazał to auto, no to musicie napisać w komentarzach, bo nic nie piszecie i wtedy nie wiem, czy chcecie, żebym pokazał to auto, czy nie chcecie. Dobra, tak wygląda ten kondensator powietrza, tylko coś mi się chyba teraz może... Na przykład jakbyśmy chcieli taki hel, to nie możemy stworzyć, bo potrzebujemy niestety z innej planety i tutaj nam przychodzi takie coś, gdzie sprawdzamy i na przykład Atrox ma hel, azot, metan, siarka, Glacio też ma inne i tutaj inne planety. Dobrze.
To ja będę z wami się już powoli żegnał. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!